Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Nitek. Dzisiaj okazja wyjątkowa, ponieważ jest to, można by rzec, vlog. Uhaha! Wypadałoby powiedzieć, że to jest drugi, bo kiedyś gdzieś tam przy okazji dużej ilości fanów naraz zdarzył się ten pierwszy i to było takie incydentalne, właściwie to był incydent na skalę światową, ponieważ nie robię zazwyczaj vlogów ani nic takiego. Jeszcze raz. Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Nitek. Witam was w okazji niecodziennej, ponieważ we vlogu numer 2, gdzieś tam przewinął się jeden odcinek takiego ustrojstwa. Był on z okazji 1000 fanów, ale teraz też jest okazja nie lada, chciałem wam coś poopowiadać na temat mojej wizyty w Krakowie, ale Kraków wiadomo, Barbakan, Wawel, McDonald's na Floriańskiej, Kościół Mariacki, rynek, obsraj dachy na całym rynku i inne rzeczy, o których wszyscy wiedzą. Ale w Krakowie dane było mi zagrać w Elite Dangerous. Elite Dangerous, który gdzieś tam sobie z tyłu teraz tam lata. Jakieś misje treningowe zapuściłem, żeby wam umilić widoczek nie tylko moją facjatą. Elite Dangerous grałem na Oculus Rifcie i to jest rzecz bardzo ważna, ponieważ spotkałem się tam z dwoma gośćmi, przemiłymi panami z Frontier Developments. Ściągnę sobie ich imiona, ponieważ no nie pamiętam imion, których nie używam więcej niż raz na imprezie, w związku z tym no mam problem z zapamiętaniem. To chyba każdy tak ma, w związku z tym czuję się poniekąd rozgrzeszony. Osobami tymi, z którymi było dane mi porozmawiać i posiedzieć w jednym pomieszczeniu nielimitowaną ilość czasu i pozadawać dość trudne pytania odnośnie samego Elite Dangerous był Eddie Simmons, czyli producent z Frontier Developments, oraz Michael Gapper, PR Manager. Ci mili panowie wytuścili i wyłożyli kawę na ławę z feature'ami, które będą w Elite Dangerous kiedyś, kiedyś. Na chwilę obecną wiadomo, że Elite Dangerous jest w fazie beta, becie trzeciej, drugiej, drugiej kropka trzeciej? Chyba się zgubiłem. Trzeciej! <laughs> Trzeciej, przecież jest napisane, że trzeciej. Się obrzygam. W fazie beta trzeciej, która już niedługo dobiega końca, ponieważ premiera Elite Dangerous w wersji pełnej już jest rychło, bo 16 grudnia. No i w związku z tym zadałem kilka interesujących, myślę, pytań, odnośnie których pojawiały się czasami zapytania na gikz.pl pod artykułami odnośnie samego Elite Dangerous. Mianowicie zapytałem chociażby o to, czy będziemy mogli sterować statkami większymi niż zwykłe myśliwce jednoosobowe. I okazuje się, że niestety nie, chociaż same statki będą, ale skoro mają policzone, że żeby obsłużyć taki statek będzie wymagana 15-osobowa załoga, żeby on w ogóle poleciał, myślę, że coś jest na rzeczy. To samo tyczy się wersji konsolowych, które na chwilę obecną nie są w planie, ale gdzieś tam było przebąkiwane, że być może kiedyś, nie wiadomo, ale silnik da radę, więc może kiedyś się to pojawi. Zresztą cały Elite Dangerous ma znakomite wsparcie dla różnych peryferium, w tym właśnie dla Oculus Rifta, Joyów, wszelkich gał, cokolwiek podepniecie, na tym polecicie. Osobiście, mimo tego, że mam ten joystick, który kiedyś unboxingowałem na kanale, gram na myszce i klawiaturze i nawet sobie całkiem nieźle radzę, co możecie zobaczyć w tle, że nawet gdzieś tam gibko mi idzie.
Ponadto w Elite Dangerous nie będzie fabuły jako takiej. To znaczy, gdzieś podobno ma się pojawić jakiś... Na zasadzie... Jakby to wyłożyć? Lubię gry sandboxowe, ale lubię, kiedy ma początek i gdzieś tam koniec, ale to, co dzieje się między nimi, może się dziać cokolwiek. Podobnie ma być trochę w Elite Dangerous, ale ponadto twórcy sięgają po dość dziwne i niestosowane nigdzie wcześniej rozwiązanie wszycia fabuły poprzez wysyłkę newsletterów opisujących to, co się w galaktyce zaprezentowanej w grze dzieje. To jest 400 bilionów systemów gwiezdnych, w związku z tym no ma się gdzie co dziać. Sami twórcy też nie boją się tego, że ten kosmos nie będzie wyeksplorowany do końca. No zresztą to jest taka liczba, że myślę, że to jest roboty na dwie generacje. I też nie będą zmuszali graczy do podróży gdzieś tam w jakieś zakątki kosmosu po to, żeby przynieść jakieś graty. W związku z tym wymyślili sobie, że będą wysyłać newslettery opisujące właśnie te zdarzenia, które się tam działy w galaktyce, wyszczególniając poszczególnych graczy. Jeżeli będziesz poszukiwanym bandytą, spodziewaj się swojego nika w tym newsletterze i nagrody na swoją głowę. Jeżeli to idzie do wszystkich graczy, spodziewaj się szybkiego wjazdu na chatę i zesłaniu cię w kosmiczną otchłań. No oczywiście potem pałeczkę przejmuje ktoś inny. To samo ma tyczyć się, jeżeli obierzesz sobie ścieżkę górnika, łowczego. Wszyscy ci gracze będą wyszczególniani w tych newsletterach po to, żeby zdopingować pozostałych, aby przejęli ich pałeczkę. Ponadto mają się pojawić gdzieś jakieś powody odnośnie jakichś tych działań, żeby nas pchać do przodu, ale nie zostało to jeszcze wyjawnione do końca, jak to zadziała. Same newslettery były w pewnym momencie testowane i były wysyłane, z tego co pamiętam, z częstotliwością 1 na dzień, bo tam się jakieś dziwne zdarzenia działy w kosmosie i twórcy szybko, prężnie szyli nici historii fabularnej otaczającej ten konflikt gwiezdny, można by rzec, i wysyłali te newslettery dość gibko. Też nie wiadomo, jak często będą zmiany historii, nie wiadomo, jak często te opisówki będą się pojawiać, natomiast no, przy większych zdarzeniach planowują co jeden dzień, to chyba uskuteczniali, to im nawet jakoś tam wyszło. Natomiast na chwilę obecną no, ciężko powiedzieć, no bo wiadomo, że jeżeli coś jest w stanie bety, nie jest w stanie człowiek przewidzieć tego, co się będzie działo, kiedy gra już będzie miała premierę, czyli już niedługo, kiedy ci wszyscy gracze dorwą się do swoich kokpitów, do swoich wajch, gał, okulusów, trike IVR-ów, trike AI, wszystkiego w ogóle, wszystkich tych gadżetów. Ciężko powiedzieć, jak to wtedy będzie wyglądała sama ta rozgrywka, poza tym, że niezwykle kusząco. No bo wiadomo, że możesz być teraz już górnikiem, łowcem, możesz być handlarzem, możesz być Hanem Solo, możesz polować na innych graczy, możesz im przeszkadzać w lukratywnych trasach handlowych, które gdzieś tam sobie obrali, a sam kosmos zresztą dynamicznie będzie im to robił, zaniżając ceny towarów, które dość często pojawiają się na jakichś stacjach kosmicznych. Podawali taki fajny przykład w ogóle mechaniki, gdzie jeden gracz na przykład wybiera sobie jakąś stację kosmiczną i z tej stacji kosmicznej zabiera towar do kolejnej, z tej kolejnej bierze do innej, z tej innej do jeszcze innej. Robi tak kilka razy, ale co się dzieje? Ktoś obserwuje, że faktycznie to przynosi jakiś dobry hajs, w związku z tym
Request granted.
W związku z tym coraz więcej graczy dołącza do tego niecnego procederu i jeżdżą po tej trasie handlowej. W związku z tym tych towarów robi się za dużo na tych stacjach kosmicznych. No i przez to ta cena maleje, żeby ich zniechęcić. No i trzeba kombinować na nowo. Więc takie wzbogacanie, taka dynamika rynku w Elite Dangerous pojawi się. Co do samych misji, nie będą takie jednopoziomowe, na zasadzie leć na planetę A, przynieś coś na planetę B, zrób kupę w miejscu C. Nie, nie, czegoś takiego nie będzie. Pojawią się wątki w samych tych misjach fabularnych, które będą randomowo generowane. Będziecie mieli na przykład misję, gdzie kogoś zlecą wam utłuc. No i w związku z tym, że kogoś trzeba utłuc, polecicie tam ochoczo, nie tam, a, spadaj dziadu. Ale co się dzieje wtedy? Co może się stać wtedy? Ten ktoś może was zahaczyć na kanale komunikacyjnym, przekazać wam informację, że przecież on jest niewinny. Skoro on jest niewinny, puśćcie mnie wolno. Tam są dowody, zawieźcie te dowody do federacji. Federacja na pewno wam uwierzy. No i możecie to zrobić, albo i nie. Ale możecie też zrobić to. <laughs> Tylko niekoniecznie federacja może wam wtedy uwierzyć. No i reputacja w danej frakcji wam zmaleje. W związku z tym będziecie bardziej narażeni na konflikt z ich strony, ale na przychylność za to drugiej strony. Trzeba sobie to jakoś wyważyć, żeby było dobrze. I to są bardzo fajne zmiany. Natomiast co do samego Oculus Rifta, kurde ludzie, nawet się nie spodziewacie. No tam jeszcze były jakieś <laughs> rzeczy, o których mówili mi twórcy. No to wszystko spisałem na gikz.pl, więc jeżeli chcecie, zajrzyjcie sobie, gdzieś link powinien się pojawić na ekranie, a jeżeli nie na ekranie, na pewno jest na samym dole w opisie. Więc tam sobie zajrzyjcie, mogło mi coś wypaść z głowy, więc bardzo was przepraszam. Ale sam Oculus Rift to był Developer Kit 2, czyli ten już trochę poprawiony, że nie powodował nudności. Jedyne, co mógł spowodować, to ta gąbka, która okala oczy, trochę tak szczypała. Natomiast obraz też nie był wyraźny, bo to nie było jeszcze Full HD Oculus Rift. To był Oculus Rift taki dość standardowy, więc tam rozdzielczość w nim była troszkę mniejsza. W związku z tym, żeby zobaczyć coś na tych panelach, które są w Elite, trzeba było robić mniej więcej taki ruch. I tam czytałeś te czcionki małe. Ale no pal licho, ponieważ największą frajdą tak naprawdę w Oculus Rifcie było to, że siedzisz w tym kokpicie, który widzicie tam z tyłu na ekranie, siedzisz i rozglądasz się tam głową, gdzieś tu patrzysz i te statki tam latają, w ogóle strzelają się, kurczaki, nie, i tam gdzieś leci, ten dym taki tam w tych gwiazdach zawieszony w powietrzu. I ja tam siedziałem i tak, what the, co tu się dzieje? A już w ogóle hardcore absolutny jest, kiedy widzicie jak, bo w grze też się można rozglądać oczywiście, nawet za pomocą myszki, rozglądacie się i ja <laughs> zapomniałem guzików na joysticku, więc zerkam tym Oculusem tam w tą gałę, co tam w tej środku grze jest, i tak patrzę, what the, to jest moja ręka! I nagle coś tam szukam tym moim palcem, a w grze to samo się dzieje i ten palec tam tak, jak to jest możliwe w ogóle? Jak to naciska? Siedzę i patrzę, o, to jest moja ręka w tym kombinezonie, ten palec tam rusza się i w ogóle ten joystick tak zaglądam i tak, nie, no przecież nie jest taki sam, że ja pod palcem czuję więcej przycisków, ale imersja taka, że o kurde w dupę. Patrzysz na te panele, wszystkie się otwierają, gdzieś tam zerkasz, nie, o, gwiazdy, o, planety i leci, i ten smuga tego dymu i za tą smugą już pal licho te wszystkie hady, gdzieś te GUI, interfejsy i tak dalej. Nie, patrzyłem się na to, jak lecę między tymi asteroidami No po prostu jest masakra absolutna w tym Oculusie. Siedziałem dość długą ilość czasu, mieliśmy tak mocno nielimitowane to, więc tyle ile mogłem to wykorzystałem. Grało mi się znakomicie, mimo tego, że w domu dalej gram na myszce i klawiaturze, ale przez ten Oculus chce mi się wyrzucić monitor przez okno, ponieważ to, co serwuje monitor, a to, co jest Oculus, nawet w takiej wersji, jak jest obecnie, to jest niebo a ziemia, naprawdę fest zabawka. Jeżeli będą gry takie jak Elite <laughs> wspierały Oculusa, to być może ten Oculus sprawi, no, odniesie jakiś tam sukces. Samo Elite na pewno, bez wątpienia dla tych bardziej hardkorowych graczy. Pewnie tak, bo tam trzeba jednak się trochę nauczyć latać, trochę obsługi. To nie jest takie, że z biegu już jesteś super master arcade w ogóle shooter, tylko trzeba trochę przysiedzieć. Ale sam Elite Dangerous, jak już mogliście się zorientować w materiałach wcześniejszych, które gdzieś tam prezentowałem, jest grą fest znakomitą, gdzie szyjecie własną historię pilota w kosmosie. I trochę tak jak w DayZ, o czym sami twórcy mówili, tak naprawdę to jest taki storyteller, gdzie gracze odgrywają główną rolę, mimo tego, że też jest masa NPC-ów, są jakieś wątki poboczne, tego jest naprawdę sporo i ciężko to wymienić w tak krótkim materiale, ale ten Oculus, ludzie, Oculus Rift, patrzysz na dół, nie widzisz, bo tam jest akurat zrobione, jest jedna z niewielu gier, gdzie jak popatrzysz w dół, to widać twoje nogi, tors, jesteś w kombinezonie, jak w Crysisie świeci i jest tak, że patrzysz i to jest tak jakby twoje wydłużenie i widzisz te ręce, które masz ułożone na tych wajchach. Nie, tu masz joya, tu masz tą wajchę przepustnicę i tak samo jest w tym kokpicie, co zresztą widzieliście gdzieś tam na filmiku, bo się tam specjalnie poobracałem. I siedzisz i tak, Jezus Maria, jak mi ręce świecą i rozglądasz się i to jest najlepsze właśnie to, że te kokpity w Elite Dangerous są wszystkie otwarte, bo nie wiem, czy we wszystkich statkach, ale wydaje mi się, że pewnie tak, właśnie przez to, że lecisz pod tą planetą i patrzysz tak, uuu, planeta Fest, cześć kurczaki. I jeszcze te refleksy światła w ogóle, które gdzieś tam jak lecą, one się rozchodzą na tych częściach kokpitu. No po prostu mózg rozjebany. Naprawdę tak jest, jest naprawdę absolutny, totalny hardcore. Także dziękuję serdecznie za to, że mogłem się z wami podzielić. Jeżeli chcecie uzupełnić wrażenia, macie jakieś pytania odnośnie samego Oculusa, Elite Dangerous, Frontier Developments, jeszcze się z tematem spotkamy, ponieważ za tydzień... Aha, bo w ogóle nie mam wideo z tego wszystkiego, bo nie miałem kamery swojej, <laughs> miałem pożyczony aparat. To jest historia bonusowa! Historia bonusowa. <laughs> I nagrywałem takie, wiecie, szoty, żeby posklejać to ładnie w filmik jakiś fajny, nie, tam Kraków, nie wiem, jakieś tam smoki, nie, tam jakieś brzydkie babki, w sensie smoki wawelskie, nie, gołębie, rynek i tak dalej. Chciałem dograć, to skleić fajnie, jakiś taki, wiecie, TVP3, regionalna Kraków, tam pokazać, nie, coś Krakowa, który wszyscy znają, więc miałem w ogóle cały scenariusz w głowie ułożony, no ale okazało się, że ta kamera, którą miałem pożyczoną, była taka dziwna, że ona włączała się ekran po 5 sekundach, ja myślałem, że on się włącza cały telefon, a znaczy aparat. I się okazało, że on się nie wyłączał, on tylko wyciszał się, wygaszał się. Ja go tak zostawiłem, on się rozładował. Chciałem nagrywać Oculusa, więc tyle co widzieliście Oculusa gibającego się mnie, to było nagranie. Tyle co widzieliście Oculusa, w którym się tam gibam, to było nagranie z telefonu komórkowego, ale lepszy ryc niż nic. Zdjęcia są, zerknijcie na gikz.pl, tam są zdjęcia. A jest jeszcze jedna opowieść bonusowa, ale to wam kiedyś może opowiem.
<laughs> Bo to nie można się przyznawać. Historia omyłek i w ogóle. <laughs> Lód mi spadł na chodnik w trakcie tej historii. Dobra, nieważne. <laughs> Następnym razem. Mój do was Nitek, dzięki serdeczne, że poświęciliście mi tą chwilę. Opowiadałem o Elite Dangerous, Oculus Rift, naprawdę ludzie, Oculus Rift. No mimo tego, że to kupę kasy będzie kosztować, to kurde, kiedyś pewnie trzeba będzie. Nitek! Pamiętajcie zalajkować filmik, a nie, tam lajkujcie, no lajkujcie, udostępniajcie Oculus Rift Fest, naprawdę. Do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję, nie wiem, czy formuła vlogów w moim wykonaniu wam się podoba. Wyraźcie to przez lajkowanie, przez komentowanie. Do zobaczenia następnym razem. Nitek! Adie! Ammo box. Pudło z amunicją. Proszę, pójdźmy piwnicą do tego drugiego budynku. Piwnicą, bo widzę, że tutaj ktoś stoi prawdopodobnie. Więc mogłoby się rozpętać małe piekło.